Dzisiaj kilka uwag na tle zakażeń koronawirusem. Na szczęście epidemia ma wymiar przede wszystkim medialny. Zakażenia są pojedyncze, przypadki zachorowań są pojedyncze, nie ma tłumów ludzi w przychodniach, nie ma y, tłumów ludzi w szpitalach. Y, po prostu y, ta, te zakażenia rozwijają się bardzo powoli. Natomiast jest jedno zagadnienie, na które trzeba zwrócić uwagę. Co zrobić, żeby nie zachorować na chorobę związaną z zakażeniem koronawirusem? Otóż tu tajemnica jest w układzie odporności. Jeśli układ odporności jest sprawny, nie rozwinie się choroba. Chorują ciężko ci, u których układ odporności jest uszkodzony. Jak taki układ stymulować, jak o niego zadbać? Otóż gro odporności jest w jelitach. Jeśli w jelitach nie ma odpowiedniego składu flory jelitowej, jeśli brakuje tych wałeczek kwasu mlekowego i jeśli nie jest wytwarzana w odpowiedniej ilości immunoglobulina A, która chroni błony komórkowe przed przenikaniem właśnie wirusów i bakterii, to wtedy po prostu bardzo łatwo można się zakazić. Wirusy są wszędzie w otoczeniu, bakterie są również w naszym otoczeniu. Chorują tylko niektóre osoby, które, te, u których układ odporności jest upośledzony. Jak wobec tego wzmacniać taki układ odporności? No więc trzeba przywrócić florę jelitową. Bardzo wiele osób, trzydzieści procent, może nawet pięćdziesiąt procent populacji ma problemy z dysbakteriozą. I to są osoby, które są narażone na różne choroby. W związku z tym, co robili nasi przodkowie? Hodowali jogurty, hodowali kefiry. Jak wyhodować sobie jogurt albo kefir w domu? No trzeba po prostu mieć odpowiednie szczepy bakterii, tak zwanych bakterii probiotycznych, bakterii, które będą rozwijały się w mleku i pijąc takie dwie szklanki jogurtu dziennie, dostarczymy odpowiedniej ilości tych bakterii. A jeżeli ktoś jest uczulony na mleko, to wtedy można takie bakterie wyhodować na mlekach roślinnych. Są szczepy bakterii, które stymulują układ immunologiczny, nazywane są immunojogurty. Są szczepy bakterii, które odbudowują mikroflorę, które przeciwdziałają temu, żeby w przewodzie pokarmowym rozwijały się czy gronkowce, czy grzyby. Otóż korzystając z tego, co natura dała, jesteśmy w stanie stymulować układ odporności. I teraz To wprowadzenie do diety, codziennej diety, zwłaszcza w okresie tym przeziębień, jogurtów, które sami wyhodujemy, w prosty sposób prowadzi do tego, że nie będziemy się zaziębiać. I wiele osób przekonało się, że choroby omijają ich, jeśli piją regularnie jogurty. Co ciekawego, jeśli są osoby starsze, to muszą przez dłuższy czas pić, dlatego że te bakterie u nich znacznie trudniej się zasiedlają i po prostu porcja jogurtu, która zawiera no, miliardy, wiele miliardów czy setki miliardów bakterii, jest taką rzeczą, która jest niezbędna, korzystna i która będzie zabezpieczać przed różnymi schorzeniami. Poza samymi jogurtami, poza kefirem, korzystną rzeczą jest wzbogacenie diety w okresie przeziębień, w okresie infekcji w witaminę C jako antyoksydant. Witamina C czy z róży, czy z aceroli. Ta właśnie roślinnego pochodzenia witamina C ma bardzo ważne znaczenie dla układu odporności. A jeśli się człowiek przeziębi, to tą witaminę trzeba używać bardzo często, nawet co pół godziny. U człowieka z gorączką to przeziębienie będzie przebiegało bardzo krótko. Kolejne rzeczy to są wyciągi z ziela traganka, z korzenia traganka, to są wyciągi z wilkakory, to są wyciągi zawierające antyoksydanty, mianowicie takie jak aronia, takie jak czarne owoce, leśne owoce, jeżyny, jagody czarne. I to są te rzeczy, które bardzo stymulują układ odporności. A kiedy się już to zaziębienie pojawia, to takim bardzo skutecznym sposobem hamowania kataru, hamowania tych przeziębień jest inhalacja olejku drzewa herbacianego, który wdychany również stymuluje układ odporności i działa przeciwwirusowo. Są jeszcze wyciągi z grzybów, jest jeszcze wiele roślinnych sposobów wspomagania odporności i takie bardzo stare, znane w naszej kulturze, mianowicie czosnek, który ma cynk, bo cynk jest równie ważny w tych procesach antyoksydacyjnych i stymulacji odporności, odporności przeciwwirusowej. Selen również i do tego, i do tego po prostu uzupełnianie płynów. Trzeba pamiętać, że człowiek, który jest, ma za mało pije wody, będzie się trudniej leczył. Woda, a woda zwłaszcza życia, woda, która zawiera związki wapnia, woda, która ma ocet alkaliczny, bardzo korzystnie wpływa w sytuacjach choroby, w sytuacjach zakwaszenia organizmu.